KamińskaBeata. Zwątpienie. Gdy wszystko dookoła cię przytłacza, gdy nie podoba ci się panująca władza, czekanie na cud wydłuża się koszmarnie, codzienność wygląda jakoś tak marnie. Już nie wierzysz w ludzi i w nic dookoła, a pokusa nęci i do ohydnego grzechu woła. Strach paraliżuje przed tym, co widzisz i w swoim martwym punkcie nadal siedzisz. Jezus Chrystus wydaje ci się abstrakcją. Zatwardzasz się i panoszysz ze swoją racją. A Bóg sam osobiście do ciebie krzyczy i na twe szybkie nawrócenie tak liczy. Natychmiast porzuć starego siebie, bo nie ujrzysz swojego imienia w niebie. Stój w wierze twardo i umacniaj się, bo Ojciec twojej prawidłowej postawy chce. Za chwilę Syn Człowieczy stanie tutaj, bo przygotowany jest już niebiański raj. Lecz zabierze tylko dzieci z pieczęcią, utuli je z wielką radością i chęcią. Reszta, co na głos teraźniejszy nie odpowie, nie będzie prawa w myślach, czynie i słowie, zostanie wymazana z księgi życia. Nie dostanie wody żywej do picia. Więc bądź czujnym teraz i tutaj. Z Ojcem i Synem się zapoznaj. Umacniaj słabe swoje strony, by nie zaciskały się złego szpony. KamińskaBeata.